Siemanko, witam was na nowej aktualizacji w Steal a Brainrot i dzisiaj pokażę wam naprawdę dziwną rzecz, którą udało mi się znaleźć. I wydaje mi się, że nie powinna ona tak działać, ale o tym za chwilkę, co dodali nam tej aktualizacji. W nowej aktualizacji dodali nam, widzowie, sobie nowego rodzaju sekrety, a mianowicie są one dwa. Jak możemy zaobserwować, tutaj mamy, widzowie, nowego Los Hotspotsitos oraz nowego Lucky Blocka Esokas. Oczywiście on jest sekretem tego z Lucky Blocka. Tutaj, żeby wam pokazać, jak kupicie sobie Lucky Blocka albo jak dostaniecie Lucky Blocka, ja generalnie nie polecam kupować Lucky Blocków. To zobaczcie, że mamy tutaj pięć procent szans na nowego sekreta, tylko pięć procent na, za trzy tysiące robux. To jest naprawdę przesada, a te dwa sekrety są słabe. A tutaj mamy, widzowie, Brainrot Goda, Lucky Blocka i dziesięć procent szans na nowy traktor. Naprawdę niesamowite, ale to jeszcze nie koniec tej aktualizacji, ponieważ dostaliśmy nowego rebirfa, ja jeszcze... I tutaj nam, widzowie, przy okazji znerfili tego rebirfa, dlatego czy się opłacało? Wydaje mi się, że nie opłacało się robić tego rebirfa, bo ten rebirf, pamiętacie, kosztował pięćdziesiąt T kaski, a teraz kosztuje trzydzieści pięć T, jeżeli chodzi o rebirf dwunasty. I potrzebujemy tutaj innego brainrota, a mianowicie tutaj potrzebuję tą ciuchcię, której w sumie aktualnie nie mam, ale wydaje mi się, że pozyskanie ciuchci nie będzie aż tak trudne. A ostatni rebirf kosztuje sto T pieniędzy, równo sto T pieniędzy. W sumie bardzo spoko, że twórcy gry nam zmniejszyli cenę na tego rebirfa, no bo nie oszukujmy się, pięćdziesiąt T i sto T to trochę za dużo jak na wszystkie rebirfy. Ja to sobie dobiję, nie ma najmniejszego problemu, to jest zostawienie jednego dnia A F K komputera. I standardowo tutaj w sklepiku, jak sobie przejdziemy, proszę bardzo, to mamy dwie nowe rzeczy za rebirth czternasty, a mianowicie Gummy Bear oraz Space Subspace Mine. Mamy Gummy Slapa, mamy sub, tak jak mówiłem wcześniej, te dwie za czterysta i za pięćset milionów. Mieliśmy aktualizację dziesięć miliardów wizytów, rozumiecie to? dziesięć miliardów wizytów. To jest niesamowite, bo na przykład taki Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć do tej pory nie ma dziesięć miliardów wizytów, Pet Simulator X też nie ma dziesięć miliardów wizytów, a te dwie gry przez cztery lata ledwo wbiły dziesięć miliardów wizytów, a tutaj Steal a Brainrot se solo poradziło. Naprawdę szapoba, ale najbardziej widoczną zmianą na tej aktualizacji jest zmiana w Fuse Maszynie i o tym chciałbym pogadać, ponieważ jak widzicie, jeden dzień temu wrzuciłem odcinek pod tytułem Nie używaj teraz maszyny Fuse w Steal a Brainrot. I jak myślicie, miałem rację czy nie miałem rację? No oczywiście, widzowie, że miałem rację, ponieważ teraz pokażę wam pewną sztuczkę, którą dowiedziałem się, tak naprawdę sam ją zobaczyłem. I zobaczcie, jak sobie przejdziemy, weźmiemy takiego spidera, normalny taki sekret trzy i pół miliona na sekundę, czyli w sumie dobry sekret, bo jestem tutaj lawowy. Przerzucimy go sobie automatycznie do Fuse maszyny. Tak tylko jeszcze patrzę kątem oka, czy żaden nowy brainrot mi nie wychodzi, ale nie wychodzi. Wrzuciłem go sobie tak i zobaczcie, jak to teraz wygląda. Mamy na łopatę osiemdziesiąt dwa Szans prawdopodobieństwa i osiemnaście procent szans na Los Combination. Czyli w tym momencie, oddając sekreta, nie jestem w stanie dostać brainrota gorszego od sekreta. To jest naprawdę bardzo ważna informacja, bo wcześniej było tak, że na samego sekreta było tylko i wyłącznie pięćdziesiąt pięć procent szans. Wiadomo, tego brainrota sobie możemy zwrócić i jego już w tej maszynie nie ma, ale teraz przejdźmy dalej. Były tylko dwa brainroty, tak? Jednego na osiemnastu procentach tutaj sobie, widzowie, widzicie, tak? Widzicie go sobie, proszę bardzo, więc ja go teraz oddam do maszyny tego i zobaczycie, co się teraz stanie, jak dam tego lepszego brainrota do tej maszyny. Oddajemy sobie, collect poszło i zobaczcie. I to jest tak bardzo głupie, że to się w głowie nie mieści. Oddaję Los Combinations, Combinationans tak dokładniej, i dostaję takie samo prawdopodobieństwo na Los Combinationans. Rozumiecie to, o co tu chodzi? A to jeszcze nic. Zobaczcie sobie, co się stanie, jak przerzucę sobie, widzowie, drugiego takiego losa. Idziemy go sobie oddać drugiego, widzowie. To jest naprawdę... Co ja tutaj robię? To to się w głowie nie mieści. Dobra, patrzcie, co się stanie teraz. Patrzcie, bo wy prawdopodobnie nie macie takich sekretów. Wchodzę i zobaczcie. Oddaję dwa, dwa razy Los Combinationans tylko i wyłącznie po to, żeby dostać na niego osiemnaście procent szans. Ale tutaj to jeszcze nic, widzowie. To jeszcze nic. La Grande Combinations czterdzieści milionów na sekundę. Ja go wrzucam. Chłopie, ja go wrzucam do tej maszyny. Ja go wrzucam do Fuse maszyny i zobaczysz, co się, stary, stanie. I nadal mam osiemnaście procent szans. Wiecie, co to oznacza? Ja wam, widzowie, powiem, co to oznacza. To oznacza, że w tym momencie te najlepsze sekrety nie mają w ogóle wartości. I wiecie, co ma teraz największą wartość? Największą wartość teraz mają właśnie takie spidery, które tutaj widzicie. Swoją drogą, mogę wam rozdać takiego spidera, nie powiedziałem o tym na samym początku odcinka. Będzie to tylko konkurs dla osób, które oglądają te materiały do samego końca. A mianowicie, jeżeli chcesz wygrać takiego spidera, to podbij mi film z telefonu, zostaw suba, łapkę w górę, w komentarzu napisz słowo pająk oraz swój nickname z Robloxa, żebym wiedział, komu dać. I ja cię kręcę, ej stary, nie spodziewałem się aż tak mocnej zmiany w Fuse maszynie i teraz ja wam polecam ją dodawać, ja wam polecam, widzowie, ją używać, ale nie wrzucajcie tutaj najlepszych sekretów. Prawdopodobnie na multikontach macie bardzo dużo takich spiderów, bardzo dużo lawaków. Czekajcie, zobaczmy sobie w indeksie, które te sekrety się bardzo opłaca. Macie bardzo dużo tych łopat, lawakas, macie bardzo dużo tych trojaczków właśnie, czy Saturinas ba. Ja bym tutaj nawet używając siły matematyki wrzucał meduzę, bo meduza daje milion na sekundę z tego, co pamiętam. I zobacz, jeżeli, dobra, czekajcie, bo potrzebuję sobie tego jednego brainrota. Czekaj, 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 potrzebuję jednego brainrota do maszyny. Dobra, dobra, biegniemy, dawaj, dawaj, Szybciej, szybciej biegnij. Ło, w ogóle event lawowy. Ale event lawowy nie jest ważny. Event lawowy nie jest ważny, bo zobaczcie, mamy osiemnaście procent szans na wypadnięcie tego lepszego sekreta. Czyli jeżeli byśmy tutaj oddali cztery meduzy, to nadal byśmy mieli osiemnaście procent szans. No to nie, według matematyki czterech meduz się nie opłaca oddawać. Dopiero się opłaca oddać cztery meduzy w momencie, kiedy macie całego base'a już w sekretach. No to wtedy się opłaca, ale w innym wypadku czterech meduz już bym na to nie oddawał. Wiadomo, jeżeli byście mieli farta, no to by się opłacało, bo wymienienie takich czterech meduz, które dają milion na sekundę, na na przykład właśnie takiego Los Combinasionans, no to jest mega fajne, nie? Tylko że na to jest tylko osiemnaście procent szans. Ale cztery lawaki, cztery łopaty, cztery trojaczki, czy cztery takie trojaczki już się pyli, więc to polecam. Nawet jak wam po prostu to działa na zasadach prawdopodobieństwa, tak? osiemnaście procent szans na tutaj Brainrota piętnaście milionów na sekundę. Ponieważ tutaj możemy zaobserwować, że on leci troszeczkę raz na pięć i pół, tak mniej więcej z raza, więc musicie sobie, widzę, po prostu jeżeli chcecie bardzo dobrze korzystać z maszyny Fuse, tutaj będziecie musieli użyć matematyki, ja wam powiem jak. Generalnie policzcie sobie w sekretach, ile chcecie wrzucić. Powiedzmy, że czekajcie, ja sobie wyjmę takiego spidera, ja sobie tutaj, to, to jest już dla takich trochę bardziej kumających grę, więc jeżeli jesteście sobie tylko takimi dupkami, to raczej bym tego nie oglądał już, ale jeżeli jesteście bardziej kumaci, jeżeli chcecie zarobić na tej maszynie, to sobie obejrzyjcie. I zobaczcie, taki sekret lawa daje trzy i pół miliona. I powiedzmy, że wrzucam takie cztery, czyli muszę sobie pomnożyć trzy i pół razy cztery. Po prostu chodzi o to, że jeżeli bym wrzucał te wszystkie sekrety cztery, to bym dodał trzy i pół do piętnastu, do czterdziestu i do piętnastu. Ale powiedzmy, że ja dodaję cztery takie sobie spidery. Mam nadzieję, że wam to dobrze tłumaczę. Czyli sobie dodaję na kalkulatorze trzy i pół, dodać trzy i pół i to mi wychodzi, widzowie, czternaście milionów na sekundę. Ja już oczywiście wiem, że to się nie opłaca. Generalnie, jeżeli widzowie po dodaniu wszystkich tych czterech na sekundę rzeczy, powiedzmy lawaka ma trzysta pięćdziesiąt tysięcy i tak dalej, czy tam dwieście pięćdziesiąt tysięcy ma nawet lawaka, przepraszam bardzo serdecznie. Jeżeli po dodaniu tych trzech rzeczy wyjdzie wam poniżej dwa i siedem dziesiątych miliona na sekundę, to się opłaca to robić. Jeżeli wyjdzie wam ponad dwa i siedem miliona na sekundę, to nie warto jest tego robić. Po prostu to wynika z zasad prawdopodobieństwa, więc jeżeli macie mega dużo słabych sekretów, spiderów, które dają po trzysta tysięcy, bo pamiętajcie, jeżeli wrzucicie cztery spidery, to jest trzysta tysięcy plus trzysta tysięcy plus trzysta tysięcy plus trzysta tysięcy, a to jest jeden kropka dwa miliona, czyli bardzo się to opłaca robić, ale w momencie, kiedy macie już przekroczycie to dwa i siedem dziesiątych miliona na sekundę w tych czterech sekretach, to już nie warto. Mam nadzieję, że wam pomogłem, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się do następnego razu, siemano, yo, papa, elo, yo, yo, yo.